O, proszę, typowy przykład pięknego ogrodu trzymanego. Ponieważ jeżdżą tutaj i rowerzyści, i samochody, jest to wszystko ładnie, pięknie unormowane. System pieszy samochód, tu jest duża kultura jazdy. Pieszy, poruszając się w tych liniach, które tutaj jest przedstawione, może być spokojny, gdyż na tej linii czerwonej ma on w pełni pierwszeństwo, więc samochód winien jechać za tym pieszym do momentu, gdy to wymijanie będzie możliwe. Tak to tutaj działa. Tutaj jest na przykład dojazd do jednej z dróg. Te pionowe znaki mówią właśnie o ustąpieniu pierwszeństwa, a tamten znak, układ znaków z kolei mówi o zachowaniu szczególnej ostrożności. Więc jest tu po prostu system, jeśli są inne znaki niż te, które są teraz przedstawione, to z reguły jest reguła prawej ręki. O, tutaj jest przykład. Mijają się dwa samochody. Samochód grzecznie jedzie za rowerzystą i czeka, aż będzie mógł skręcić lub wymienić tego rowerzystę, tego wyminąć. Także nie ma tu czegoś takiego jak w Polsce, że jeździsz jak chcesz, bo mandaty na przykład na terenie Holandii są bardzo wysokie i za typowe przewinienia równowartość takiego mandatu jest w granicach 5 do 10 tysięcy polskich złotych. Dlatego no, zdarzają się przypadki tam wykroczeń drogowych, jednak jeśli policjanci widzą, że jest to osoba, która nie zna języka angielskiego, jest cudzoziemcem, to